Dzień dobry Państwu. W kolejnym odcinku Zastanów się zanim odpowiesz. Moim i Państwa gościem jest Pan Mirek Bieniasz. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam wszystkich.
Panie Mirku, widzę kolejny sukces na szyi.
Tak, zgadza się. W ostatni weekend miałem zaszczyt ścigać się o Mistrzostwo Europy w kolarstwie przełajowym w słowackiej Trnawie. No i tak powiem, wyścig się udał, przywiozłem medal. Myślę, że to jest duży sukces, bo w tej dyscyplinie sportowej przez ostatnie 20 lat polscy kolarze we wszystkich kategoriach bodajże dwa medale zdobyli, o ile pamiętam, także to jest kolejny. Jest to dość taka specyficzna, techniczna dyscyplina, gdzie nie każdy potrafi w tym dobrze jeździć. Nawet zawodnicy, którzy w sezonie letnim dobrze się ścigają na rowerze szosowym czy na rowerze MTB, niekoniecznie w tym mogą się sprawdzić. Jestem dość uniwersalnym kolarzem. W tym roku się dość mocno nastawiałem na te Mistrzostwa Europy w kolarstwie przełajowym, później na Mistrzostwa Świata, które się odbędą w styczniu. I forma dopisała, przygotowania wszystkie według planu poszły. No i przywiozłem medal. Także myślę, że to jest dobrze i dla naszego klubu, dla, myślę, Tarnowa, dla kolarstwa polskiego, że to będzie tam jakaś duża motywacja, że jednak można coś wywalczyć za granicą.
Ja myślę, że Pana osoby nie trzeba zbytnio przedstawiać w Tarnowie, bo odniósł Pan niesamowity sukces. Jak ciężka była ta droga do tego sukcesu? I czy była ciężka?
No tak, no była ciężka. Jeżeli chodzi o sam wyścig, to po prostu przejechałem go, byłem dobrze przygotowany. Stać mnie było na lepsze miejsce, bo w zasięgu było i pierwsze miejsce. Tak niefortunnie dostałem ostatni rząd, chociaż miałem przyporządkowany pierwszy rząd, gdzie to jest bardzo ważne. Spóźniłem się 10 sekund może na wyczytywanie według listy startowej i niestety za karę trafiłem do ostatniego rzędu, co mnie to być może kosztowało może pierwsze, może na pewno drugie miejsce. Ale i tak jestem zadowolony z tego miejsca i powiem tak, że jeżeli chodzi o przygotowania, to tak naprawdę to nie ostatnie miesiące, nie ostatni rok, na to się pracuje tam ileś lat, zbiera się doświadczenie. Ja ponad 20 lat zbieram doświadczenie i cały czas pewnych rzeczy się nie wie, dopiero się doświadcza na wyścigu, bo to są za każdym razem inne sytuacje. Jeżeli chodzi o przebieg trasy, o samą trasę, o warunki atmosferyczne, zawsze się zmieniają, a zimową porą to są nieprzewidywalne. Na objeździe trasy na przykład dzień wcześniej tam padał cały dzień deszcz, całą noc. Wydawało się, że będzie duże błoto, będzie trzeba zmieniać rower, bo w kolarstwie przełajowym Można zmieniać rower. Są boksy techniczne, gdzie kolarz może na każdej rundzie zmienić rower, jeżeli ma defekt, jeżeli jest brudny rower. Wydawało się, że będzie trzeba zmieniać co najmniej co drugie kółko rower. Nagle się ochłodziło, mocny wiatr przyszedł, że przejechałem na jednym rowerze właśnie cały ten wyścig i no przyjechałem do mety z sukcesem, także jestem zadowolony z tego.
A kiedy w tym sporcie, w tym zawodzie można sobie powiedzieć, że jest się stuprocentowym kolarzem?
Stuprocentowym to myślę, że wtedy, kiedy założone cele swoje zrealizujemy, bo tak naprawdę możemy walczyć o różnej rangi tytuły. Możemy na początek jakieś lokalne wygrywać wyścigi, mogą być jakieś mistrzostwa miasta, czy województwa, czy regionu, czy też Małopolski, czy później Polski. Każdy ambitny kolarz stawia sobie coraz wyższe cele i jak osiągnie jeden, to musi na drugi wznieść swój poziom i próbować wszystko. I myślę, że taki, który zdobędzie pewnie tytuł mistrza świata, chociaż to jest dane tylko tam zazwyczaj w kategorii jednemu na rok, a tych kolarzy jest tysiące, nie każdemu jest to dane. Chociaż niekoniecznie bym powiedział, że jak nie zdobędzie tego, a miał taki cel założony w swojej karierze, bo myślę, że trzeba mierzyć te najwyższe cele, to nie znaczy, że nie jest spełnionym, że jego kariera była nieudana, bo może wiele innych wyścigów wygrał, ale też sporo kolarzy wciąga w to młodzież, wciąga w to też ludzi, którzy nie mieli nigdy nic wspólnego z kolarstwem, wciąga do aktywnego takiego spędzania wolnego czasu na rowerze, zakładają swoje drużyny, szkolą młodzież, także to myślę, że to też można później przełożyć na taki życiowy sukces, nie osiągając nawet może nic w swojej karierze, ale później może wychowankowie odniosą jakieś znaczące sukcesy i można być z tego równie dumnym, a może nawet więcej niż swojej kariery, ze swojej kariery sportowej, ponieważ to swoje doświadczenie zdobyte przez lata jest dobrze, uważam, że jest dobrze sprzedać młodemu narybkowi, który później to będzie kontynuował i może dalej przekaże cenne informacje młodszym swoim kolegom.
Wydaje mi się, że miarą każdego sukcesu są też pewnego rodzaju poświęcenia, jakie Pan musiał przejść.
Oto poświęceń to jest cała masa, bo odkąd zacząłem trenować, to na początku była szkoła i trening, później cały czas szkoła i trening, później był czas, że był tylko trening, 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 2-3 razy dziennie trenowałem. A potem, jeżeli założyłem swoją firmę, no to była praca i trening, a No na pewno założyło się rodzinę i na pewno na tym ucierpiała mocno rodzina, bo no zamiast może siedzieć z nimi w domu, ja na rowerze spędzałem ten czas. Na dzień dzisiejszy no jest kontynuacja tego, bo mam swoją firmę, trenuję i jeszcze szkolę młodych. Także na dzień dzisiejszy to właściwie od kilku lat zrezygnowałem ze wszystkiego. Praktycznie nie wychodzę nigdzie. Siedzę.
Ale jeżeli miałby się pan cofnąć w czasie, załóżmy, i jeszcze raz podjąć tą samą decyzję, byłaby taka jak teraz, czy nie?
Tak, myślę, że tak, bo to było moje w ogóle kariera jakiegoś zawodowego sportowca, czy w ogóle sportowca, już jak już zacząłem jeździć na rowerze, to było moim marzeniem, aby to robić, aby jeździć na rowerze, a moje kolejne kroki to były takie, aby pracować w branży, którą właśnie lubię, znam się dobrze na tym, czyli obsługiwać ludzi, doradzać im dobrze, jak na przykład kupić rower, który jest dobry, takie proste dorady, jak na przykład, nie wiem, zdrowo się odżywiać, jak poprawić swoją kondycję. A kolejny krok, no to prowadzenie drużyny, gdzie młodych zawodników trenuję, szkolę, pomagam im, zawożę ich na wyścigi i no, chciałbym też kiedyś stworzyć zawodową grupę, być może to będzie już w nowym sezonie, i zająć się szkoleniem zawodników, wyjazdami na Puchary Świata i może wychować jakiegoś zawodnika, który na olimpiadę pojedzie. Także to jest taki kolejny cel i no myślę, że do zrealizowania, bo wystarczy ciężko pracować, być zdecydowanym w tym kierunku, że się chce to robić, zdeterminowanym i myślę, że przyjdzie czas i na takie sukcesy też, bo uważam, że to sukces też będzie.
Odnosząc się do pana wypowiedzi, można rzec, że kolarstwo to nie jest tylko jeżdżenie na rowerze, bo pan trenuje, zakłada swój własny biznes, trzeba dbać o zdrowie. A który z tych czynników jest dla pana najważniejszy? I wymaga najwięcej poświęcenia przede wszystkim.
No to powiem tak, że najwięcej poświęcenia to tak praca, bo tak naprawdę jakby nie praca, to by nie można było sobie pozwolić na wiele rzeczy, wyjeżdżać na te wyścigi. Już nie mówię o pomocy innym zawodnikom, bo tak naprawdę no, ten sport to jest drogim sportem, bo sam rower, na który się ścigamy, to trzeba dać 30 tysięcy za taki rower. Jak jest kilku tam zawodników, kilka rowerów i to nie jeździ się cały sezon na jednym rowerze, tam się wymienia wiele rzeczy, trzeba koła zapasowe, tam opony się zużywają, inne rzeczy. Także na pewno Praca, później trening, systematyczny trening, regularne jedzenie, dieta. Trzeba rezygnować z pewnych rzeczy. W sumie ja nie muszę rezygnować, bo ich praktycznie nigdy nie jadłem. Jakieś McDonaldy czy jakieś takie fast foody, to zdarza się mi tam 2 razy w roku zjeść, ale to tylko tak, żeby sobie odmienić jedzenie. Wcale nie tęsknię za tym, żeby jeść inne rzeczy, te, które jem na co dzień, czyli ci, co zazwyczaj na co dzień nie lubią, one są niezdrowe, ale ja za nimi nie tęsknię, tak samo za alkoholem nie tęsknię, nie tęsknię za wyjściami na jakieś zabawy, imprezy. Po prostu 22 lata to robię i się dobrze z tym czuję, to jest moje całe życie i nie uważam, na dzień dzisiejszy nie uważam, że ja z czegoś muszę rezygnować, to jest dla mnie codzienność.
Ale każda pasja staje się z pewnym czasem taką rutyną. Nie obawia się pan, że może być też tak w tym przypadku? Że kiedyś zacznie czegoś brakować.
Powiem, ja wiem, no czego może brakować, no na pewno są takie rzeczy, których brakuje, na pewno może takich większych więzi rodzinnych, może, bo nie ma czasu na to. Jak będzie się może starszym, nie wiadomo czy do końca zdrowym, to może być tak, że może zabraknąć najbliższych, bo później może być tak, że oni mogą tak naprawdę nie docenić to, co się robiło, jak było się zdrowym i młodym, i mogą to kiedyś później wygarnąć, że no to teraz sobie znajdź kogoś, żeby się może tą zajmował, bo to wiadomo, kariera kolarska, sportowa, to nie do końca to jest na pewnym poziomie samo zdrowie, to prowadzi do inwalidztwa, że tak kalectwa,
Czyli nie do końca jest tak, że sport to zdrowie?
no nie, na poziomie wyczynowym to na pewno nie. Na pewno w wydaniu amatorskim, rekreacyjnym to na pewno to jest zdrowie. W takim wydaniu, jak my to robimy, to może się skończyć różnie, z tym, że wiadomo, każdy zawodnik, który tam uprawia to kolarstwo, zawsze powinien mierzyć swoje siły na zamiary, zbytnio nie ryzykować, jak nie jest pewien, bo są różne trudne trasy. Zawsze można sobie coś tam złamać, coś tam no, uszkodzić się, że tak powiem, na wyścigach. Jest to wkalkulowane w naszą dyscyplinę i zawsze może coś takiego się wydarzyć, chociaż uważam, że więcej zagrożeń jest na treningu, bo wszystkie jakieś wypadki poważne, które miałem, to były podczas treningu, czyli konfrontacja rowerzysta-samochód. I zazwyczaj to jest wina tych ludzi, którzy jeżdżą tymi samochodami, zbyt blisko przejeżdżają, wymuszają. Tak wiele razy, czy ja, czy moi koledzy się nadziali niejednokrotnie na samochód, gdzie tam mieli coś złamane, czy sprzęt cały zniszczony. Czyli tak naprawdę to treningi są najbardziej niebezpieczne, nie ściganie się w tych wyścigach.
Ja chciałam się jeszcze zapytać nie tyle o trening, ale o taki dzień z pana życia. Pan wstaje rano i co dalej?
Wstaję rano, ćwiczę 20 minut, wypijam szklankę wody, siadam na rower, trenuję tyle, ile mam czasu, albo tyle, ile muszę, bo tam mam różne założenia o różnej porze sezonu, czy się przygotowuję pod jakiś wyścig, czy po prostu trening. Później pracuję zazwyczaj 8 godzin, co najmniej 8 godzin, a jak trzeba, to dłużej. Jak jest taka potrzeba, to no w ciągu dnia, no to w ciągu dnia pracy to staram się jeść jak najwięcej owoców i drożdżówki moim jedzeniem są. Każdy mówi, że tłuszcz palmowy mi służy dobrze, bo kupuję zazwyczaj 4 drożdżówki, to mi wystarcza do 18. Jak jest taka potrzeba, to po 18 wyjeżdżam na jeszcze jeden trening i dopiero wracam i jem jakiś obiad i zazwyczaj znowuż pracuję, dopóki mi starcza sił i idę spać.
Czyli prowadzi pan bardzo intensywne życie.
Staram się o północy położyć w łóżku.
Przygotowując się do rozmowy z panem, próbowałam się wcielić w pana rolę. I na tym rowerze ma się tyle czasu do myślenia, że ma pan jeszcze jakiś temat do przemyślenia. Jak to jest? O czym pan wtedy myśli? O tym, ile trasy zostało, o tym, co będzie się robić jutro, czy o tym, co żona gotuje na obiad?
No to jest prawda. Właśnie na rowerze mam czas na różne przemyślenia, na różne plany. Tam sobie układam w głowie plan na przykład dnia. Jak rano wyjeżdżam na trening, to układam sobie plan dnia, przypominam sobie, jakie mam obowiązki do wykonania, do kogo zadzwonić, odpisać maila. Planuję też już myślę, jaki trening jutro zrobię, gdzie pojadę. Planuję najbliższy weekend, bo co sobota, niedziela wyjeżdżamy. I tak na dobrą sprawę, no, wiele, wiele moich planów i wszystkich takich pomysłów, dość takich, powiedzmy, ponad moje możliwości, to powstały w głowie na treningach. No, czasem 4 godziny się trenuje, 3 godziny, 2 godziny i zazwyczaj sam trenuję. Lubię sam trenować, bo wtedy mam czas na myślenie i właśnie planowanie kolejnych dni, tygodni i, że tak powiem, nawet całego swojego życia. Wszystko to jest podczas treningów.
Wydaje mi się, że nie jest już chyba tajemnicą, że Bieniasz Bike Team, można powiedzieć, coraz bardziej się rozrasta. Możemy coś więcej usłyszeć na ten temat? I czy ten pomysł też powstał w trakcie treningów?
Tak, to też to wszystko powstało w trakcie treningów. Był czas, że postanowiłem sam jeździć, ograniczyć się tylko do samego siebie, bo był już kiedyś tam Kelly's Team mieliśmy, który założyłem, było tam nas kilkunastu zawodników, jeździliśmy maratony.
Dość liczna grupa była i w pewnym momencie powiedziałem, że zajmuję się tylko sam sobą, będę pewne wyścigi jeździł, tam jakieś założenia, żeby tam zdobyć może medal, pojechać na Mistrzostwa Europy, na Mistrzostwa Świata, pokazać się dobrze, ale no, patrząc, widząc, obserwując młodzież, młodych chłopaków, którzy jeżdżą na wyścigach, czasem na pierwszy wyścig przyjeżdżają ze swoimi rodzicami, nie mają bladego pojęcia o niczym, tylko tyle, że mają sporo chęci i ten sprzęt kiepski. Przychodzi mnóstwo osób do mnie o porady, chcieliby spróbować w wyścigu jechać, chcieliby się sprawdzić, chcieliby mieć jakiś trening. No ja tam z tymi chłopakami to mówię, przyjedźcie tu na wyścig, albo ja może kogoś zabiorę, bo mam samochód taki, że mogę 5 osób jeszcze zabrać. No i zabieram tych chłopaków, zabierałem. No i tak to później poszło w tym kierunku, że musieliśmy założyć drużynę. Na dzień dzisiejszy już ta drużyna nasza ma 30 zawodników. Z tego roku mamy 7 medali Mistrzostw Polski zdobytych, tak naprawdę w maratonie, w kolarstwie MTB, w kolarstwie przełajowym mamy medale i jako drużyna jesteśmy najlepsi w kraju. I na dzień dzisiejszy to już powiedzmy, że to jest, jesteśmy najbardziej rozpoznawalną drużyną MTB w Polsce, bo generalnie wszystkie wyścigi wygrywamy, gdzie nie pojedziemy w kilku kategoriach, bo mamy zawodników od kategorii ŻAK, czyli 11-12 lat, poprzez kolejne kategorie, chłopaków, dziewczyny mamy, poprzez zawodników w elicie, czyli ci zawodowcy najważniejsi. I tak jest, że no, nie da się chyba tego zatrzymać. Na pewno nie powiem chłopakom, idźcie sobie do innych klubów, bo to też za dużo poświęcenia, wyrzeczeń kosztowało i przygotowań. Trzeba to, musimy się zmobilizować, zrobić wszystko, żeby znaleźć sponsorów na kontynuację, na prowadzenie szkółki kolarskiej, którą też założę szkółkę kolarską i mamy kilkanaście młodych chłopaków, dzieciaków, czwarta, piąta, szósta klasa, którzy przyjeżdżają na treningi. Razem z nimi też czasem rodzice przyjeżdżają. I chcielibyśmy, żeby to Tarnów był, powiedzmy, jakimś ośrodkiem może kolarskim, czy to ja będę prowadził, czy ktokolwiek, ale żeby zachęcać do uprawiania tej dyscypliny sportowej i później jak oni wyrosną, żeby to była może zawodowa grupa, oni będą nas reprezentować na różnych wyścigach, może na szosowych Tour de Pologne, czy może w Pucharach Świata MTB. Trudno to powiedzieć, ale to myślę, że nie można tego zaniedbać, bo jest taki ogrom pracy wykonany, to jest już tak naprawdę gotowy produkt, to tak jakbyśmy sobie chcieli wziąć produkt, co się dobrze sprzedaje, bardzo dobrze i by nas ktoś się zapytał, czy chcemy go sprzedawać. To myślę, że bez zastanowienia każdy by chciał go sprzedawać. I tak samo my możemy się sprzedać, niekoniecznie jako drużyna, ale jako Po prostu region, jako miasto. No my jesteśmy na tyle rozpoznawalni, że no każdy wie, skąd jesteśmy, tylko to tak ileś lat już trwa i tak naprawdę Tarnów nie chce nic z tym zrobić, żeby się podpiąć do tego i żeby się reklamował kolarzami na przykład w Polsce, bo
Miejmy nadzieję, że to się zmieni. <laughs>
no tak myślimy.
Ja mam pytanie troszkę tak kolokwialnie rzecz biorąc z innej beczki. Jest pan szczęśliwym człowiekiem?
Uważam, że tak.
A z czym to szczęście się wiąże?
Ze spełnianiem swojej pasji i marzeń. Przede wszystkim z tym się wiąże.
A czego możemy życzyć w dalszej drodze do sukcesu?
Ja myślę, no tak, zdrowie to jest najważniejsze, bo bez tego nic nie zrobimy i no, przede wszystkim systematyczności, przede wszystkim cały czas trzeba mieć ten mocny charakter, nie poddawać się różnym niepowodzeniom i no, mieć określone jakieś cele i realizować je, no bo to chyba to jest najważniejsze, mieć jakiś cel i dążyć do niego, bo tak jak nic nie mamy przed sobą w jakiejś wizji, no to trudno się w ogóle realizuje, dąży się do czegokolwiek, jak nie wiemy, co mamy robić i tak żyjemy z dnia na dzień, tak trochę spontanicznie, nie wiedząc, co jutro będzie, albo co jutro będziemy robić, albo zamierzamy robić.
Zdrowia? Bo tutaj padło hasło spontanicznie. Muszę powiedzieć Państwu, że Pan dzisiaj przyjechał do nas na rowerze, a jest bardzo zimno. To była spontaniczna decyzja czy kolejny trening?
To był, powiedzmy, kolejny trening. Akurat byłem podczas treningu, w trakcie treningu byłem. Popatrzyłem na telefon, o której godzinie miałem tu być w studiu. No i prosto z treningu właśnie tutaj przyjechałem. Stąd mój ubiór taki kolarski, nie do końca czyste buty, ale jeździłem po lesie w wałkach. Tam trochę miejscami jest błoto, bo tam tory robią. I czasem jeżdżę tam w kierunku Czarnej z powrotem wzdłuż tych torów i dzisiaj też tak 50 km przejechałem i prosto stamtąd właśnie tu przyjechałem.
Patrząc przez pryzmat temperatury dzisiejszej, muszę przyznać, że rzeczywiście jest ta miłość i pasja do tego kolarstwa. Dziękuję bardzo za rozmowę, było mi bardzo miło.
Też dziękuję.
A Państwu dziękuję za uwagę.